Jak każdy profesjonalny sprzęt, tak samo nasza łódź ma swoją taką małą wadę, czyli duże zużycie paliwa. Niestety jest to dość kosztowne. A przede wszystkim będziemy starać się pozyskiwać środki finansowe od gmin, po prostu na, na, na terenie których będziemy zabezpieczać odcinek Narwi. Mam tu na myśli Urząd Miasta, Starostwo Powiatowe, Urzędy Gminy Olszewo-Borki, Lelis. Zobaczymy, czy prezydenci, wójtowie wyjdą z taką inicjatywą, czy, czy będą chcieli mieć profesjonalnie zabezpieczone te odcinki Narwi należące do, do ich administrowania. No jeżeli nie, no to będziemy starać się pokrywać koszty z własnych środków, ale też pozyskiwać środki z zewnątrz, z ministerstwa. Być może napiszemy projekt unijny, zobaczymy.
A w jakim okresie ta łódź będzie użytkowana?
W tym roku no, planujemy przede wszystkim zabezpieczać weekendowo, natomiast jeżeli pozyskamy środki na następny rok, to naszym takim celem by było, żeby ona pływała codziennie, od, począwszy od maja, skończywszy na wrześniu. Szanownych gości, którzy przybyli tutaj, e, witam serdecznie księdza Wiesława, który będzie e, czynił honory podczas święceń. E, witam serdecznie pana prezydenta miasta Ostrołęki, Janusza Kotowskiego. E, witam radnego województwa mazowieckiego Janusza Gołotę. Witam pana dyrektora Delegatury Urzędu Marszałkowskiego Mariusza Popielarza, radnego miasta Ostrołęki pana Ryszarda Sidorzaka. Witam wszystkich sympatyków, witam naszych ratowników, którzy na co dzień czuwają nad bezpieczeństwem. Również chciałbym powitać też serdecznie przewodniczącego Rady Osiedla e, pana Edwarda Dawida, tak, który nas czynnie wspiera, naszą organizację. E, mam, e, jeżeli e, Państwo pozwolą, to głos bym chciał oddać e, panu prezydentowi. Jeżeli pan prezydent chciałby powiedzieć kilka słów, to bardzo proszę.
Proszę Państwa, ja chciałem tylko pogratulować determinacji WOPR-osowi, bo jak widać, sprzęt jest potrzebny i dobry, ale wiem, że dużo trudu kosztowało Was to, żebyście uzbierali na ten zakup. Ze swojej strony chcę szczególnie podziękować Sebastianowi, który miał dużo determinacji też miasto poatakować. Nie wiem, ze cztery razy chyba nie wyszło, za piątym razem wyszło. Także gratuluję determinacji i zapraszam na następne spotkania. Cieszę się bardzo, że ze strony samorządu mogliśmy choć w pewnym stopniu wspomóc ten, myślę, mądry i dobry zakup, który będzie służył. Życzę wszystkiego dobrego, zwłaszcza ratownikom, którzy czuwają nad bezpieczeństwem, a to przecież podstawowa sprawa.
Syna i Ducha Świętego. Pan z wami.
Módlmy się. Boże, ucieczko nasza i mocy, Ty jesteś źródłem pobożności. Wysłuchaj nasze pokorne modlitwy, które zanosimy do Ciebie i swoim słowem i błogosławieństwem uświęć tę łódź tych wszystkich, którzy będą nią się posługiwać, by służyła ona pomocy drugiemu człowiekowi, jak również by służyła ratowaniu ludzkiego zdrowia i życia. Spraw, abyśmy otrzymali to wszystko, o co Cię z ufnością prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Już musimy też wszystkich tutaj zebranych, żeby...
Kto wsiada?
Eee, tutaj zapraszam, zapraszam.
Trzeba... Poczekaj, ja wezmę tak. Ciągniemy.
Mogę stać.
To jest skakał wjedzie.
Państwo. Przyspieszać.